A.
Nie, no kurwa, Warci mi zabiła artę, no. Nie. <laughs> Jaki to jest scam? Znaczy w suce. Miałbym misję zrobioną już. Noż kurwa mać. <laughs> Siema, siema wszystkim. <laughs>
To co, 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 co się stało? Co tu się wyprawia na tym randomie, człowieku?
Co zrobiłeś?
O, o mój Boże!
Co zrobiłeś?
Robiłem trzech typa taranem.
Jak? Masz pięć tysięcy...
W sensie sami się porobili na dobrą sprawę.
Aha. <laughs>
Co tu się stało?
Jak misja? Już pokazuję.
O Boże święty. Robienie misji jest tak głupie.